Witajcie w legendarnych Let's Playach. W dzisiejszym odcinku pobawimy się w piratów. Kim? Oczywiście Gangplankiem, no bo jakiż jest lepszy pirat w LoLu od Gangplanka. Cóż, gra może być fajna, bo przeciwko mamy bardzo mocnego bohatera, co prawda e, tylko z bliska, no ale jednak Tryndamera. Więc cóż, no zobaczymy jak, jak pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Spadaj, stary. Cześć. Hech. Jak ja lubię złapać First Blood. A Gangplankiem to jest akurat bardzo proste. No. E, zamierzam zrobić bardzo ofensywnego Gangplanka. Zobaczycie, zobaczycie mnóstwo krytów, mnóstwo obrażeń, mnóstwo wszystkiego. Więc mam nadzieję, że gra się wam będzie podobać. I generalnie w momencie, kiedy będziecie oglądać, to jak skończycie, piszcie, co byście chcieli obejrzeć w moim wykonaniu, bo czas, czasem nie mam pomysłu, czym by tutaj sobie dzisiaj zagrać, więc jeżeli byście mieli jakieś sugestie co do tego, to proszę bardzo, mówcie. Postaram się zastosować. W miarę oczywiście możliwości, no bo może jakiegoś bohatera nie mam, albo, albo nie wiem, no sobie nie radzę. Chociaż większością sobie radzę, ale, ale wiecie, o co mi chodzi. <clears throat> Dobra, to ja na spokojnie pozwolę mu odrobinę odpuszować. Pod wieżą się troszeczkę jednak boję wciąż do niego skakać. Więc lepiej... Dobra, nie ma się czego bać, nic mi nie zrobią.
Dobra. Jak widzicie, na razie sobie spokojnie farmimy. Ten First Blood oczywiście się bardzo przyda. Za chwilę już będę mógł sobie K W kupić. Jak tylko się cofnę. Może nawet coś więcej niż K W. Zobaczymy, ile będę miał golda, kiedy się cofnę. <clears throat> Jakieś buty myślę, że się przydadzą. Pomimo, że Gangplank ma troszeczkę prędkości ruchu z, z E, z prędkości, z umiejętności biernej, części umiejętności biernej, że tak powiem, to, to jednak e, jak najbardziej to się może, może przydać. Dobra, może się jednak nie będę bił, albo może będę. Ojej, drugi kill mam. Jaki mi przykro. Coś ten trynda <laughs> mocno nie ogarnia. No. Kiedy gramy Gangplankiem, bardzo ważne jest, żeby last hitować przy pomocy swojego Q, czyli tak zwanego paktujemy, bo dzięki temu po prostu dostajemy więcej złota i jednocześnie oszczędzamy nieco many. Więc to wcale nie jest postać tak bardzo melee, tak bardzo bijąca cały czas z bliska. Tak, buty kupimy. Bo po prostu jest w stanie tak naprawdę połowę swoich obrażeń zadać przy pomocy, na odległość przy pomocy swojego Q. No i oczywiście ulta, ale ult powiedzmy, że to jest trochę rzadsza, rzadsza sprawa niż Q, które ma niecałe pięć sekund odnowienia, bez żadnych itemów jeszcze. Więc i, i nie do końca rozwinięte, więc jak rozwinę do końca i, i złożę parę itemów, no to spodziewam się około trzech sekund. Więc no to będzie naprawdę, naprawdę dużo, szczególnie że ma przelicznik jeden od A D, więc w tym momencie już zadaje dwieście trzydzieści obrażeń. No oczywiście no mówimy tutaj o wartości niezredukowanej przez ochronę, tak? Ale <laughs> patrzcie, jak się boi. Zaraz kupimy jeszcze wampiryczny, żeby mieć troszeczkę sustainu. Co prawda mam, mam, że tak powiem, z, z W, ale to, to marnuje manę, więc po prostu nie, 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 nie chciałbym musieć z tego korzystać za często. No. Więc jak widzicie, spokojnie sobie z Tryndą radzimy. Jeszcze nawet nie ma szóstego, ja mam już siódmy.
O. O, plus siedem golda za, za zabicie Q. Naprawdę warto, szczególnie, że zwracam wtedy połowę many. Dobrze, drużynowo, jak to wygląda? Heimerdinger nic, Volibear jeden kill. Hmm, nie ma się co bać. Volibear z prędkością... No tak, no w sumie jak może chce zrobić bardziej ofensywnie. Dobra, ma prawo. Teraz nawet trynd by mu niewiele dał. <laughs> Tego harasuje z tego Q. Żeby zaczysko nie wie, gdzie ma się schować. Dobra. E warto rozwijać, bo nam daje troszeczkę prędko-, prędkości ruchu i yy, A D. Więc, więc to jest jak najbardziej, że tak powiem, pożyteczne. Ja mówię oczywiście teraz o części biernej, bo aktywnie daje nam dużo więcej. Dokładnie, no nie trzy razy więcej, prawie dwa razy więcej te, tego bonusu, więc warto. Więc warto. Jak widać, drużyna sobie radzi bardzo dobrze. Na szczęście, bo miałem, miałem dzisiaj to jest mój trzeci mecz i, i miałem takie nieszczęście trafiać na takie teamy, że aż się miało ochotę płakać. No ale cóż, dobrze, że teraz jest dobrze. siedem dwa to jest dobry wynik, jak najbardziej. Oby takich więcej. Jak dobrze, jak tak dalej pójdzie. Osta-, ostatnio dość sporo gier wygrywam, to jak dobrze pójdzie, to może awansuję w, w rankingu. Dobrze by było. <clears throat> Bo to jest oczywiście ranked. Tak, jakbyście nie wiedzieli, nie? Dobra, zaraz się cofniemy, bo troszeczkę brakuje many. Szkoda, że to nie zwraca nic many. A wtedy żeby po prostu było, był zbyt, zbyt, zbyt mocny G P K. Niestety. A Trynda nawet do mnie nie podchodzi, mimo że ma ulta. Sami widzicie. Tak, tak. I teraz włącz ulta, stary. Włącz ulta, spoko. No, dawaj, włączaj. Dawaj, czekam tylko.
Heh. No, minimalnie brakło. Trudno. Ale kill jest i to się liczy. No dobrze. E, tak jak mówiłem, kupimy sobie, mm, będziemy sobie robić gangplanka krytycznego, ofensywnego. Stąd pierwszy będzie, pierwszy będzie, pierwsze będzie ostrze nieskończoności. Sorry. And i będzie również kosa statika. Dlaczego zaczynam od tego? No dlatego, że to ma fajny, bierny przychód złota, jak również za zabijanie, co się wiadomo zawsze przyda. No i odrobinkę kryta, więc, mm, więc jak najbardziej pożyteczne. Jeszcze bardziej. Szczególnie, że jakbyście nie wiedzieli, to Q może zadawać obrażenia, przepraszam, no, no, nadaje efekty przy trafieniu. Tak jakbym normalnie zaatakował podstawowym, czyli również może być trafieniem krytycznym. To jest na Gangplanku bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, bo po prostu umożliwia nam, e, umożliwia nam e, swobodne budowanie kryta i, i, i nie przejmowanie się tym, że nie będzie jak go wykorzystać. Zmuszam go tutaj do ciągłego healowania się e, poprzez zużywanie tej swojej furii, co po prostu sprawia, że on będzie miał z kolei mniejszą szansę na trafienie krytyczne mnie, co oczywiście w przypadku walki mi wydatnie powinno pomóc. Bo wiadomo, że kryt zada dwa razy więcej obrażeń niż, niż bez kryta. No i dlatego, i dlatego jest to takie ważne. No. sto farmy w dwunastej minucie. Lubię to. Lubię to. A, ten się tu wyhealował. Może mu być. Spoko. Niech się healuje. Tak mu to nic nie da. O. A na ostatnim poziomie rozwinięcia Q dostajemy plus dziesięć, plus osiem złota, plus dwa od tego, czyli za zabicie tym dostajemy dziesięć złota. Bardzo fajnie, podoba mi się, lubię tak. Cóż, jakoś się nie przejąłem jego ultem.
Ach, minimalnie mi brakło. Minimalnie. No mówię, jeszcze troszeczkę mam za, za duży, za duży czas odnowienia na e, swoim e, pistolecie. Ale to nic. Następnym razem będzie lepiej. Dobrze, tego nie zbuduję. To wychodzi, że muszę chwilę poczekać po prostu. Nie, chwilę. Ile, ile mi brakuje do Infinita? Nie, dobra, nie będę czekał. Lecimy. Jeszcze troszeczkę pofarmimy, wrócimy i od razu złożymy buty i, i, i Infinity Blade. Może jeszcze trochę do Estetika. Powinno, powinno być fajnie. No jak widzicie, cztery dwa, przy czym ginąłem tylko i wyłącznie w momencie ganków. I to zwykle zabierając ze sobą jednego z nich. Więc no, <laughs> śmiem twierdzić, że jest dobrze. Zawsze lubiłem grać Gangplankiem. Bardzo taki sympatyczny bohater. Do grania na solotopie, czy, czy również grałem jako powiedzmy takim pseudo-supportem. Zdarzało mi się. Znaczy no po prostu jako taki ofensywny support, tak? Że też buduję tego kryta, przy czym no, nie zabieram tych, tych um, minionów tak dużo. No po prostu wspieram poprzez e, swoją truciznę, to, że mam, mam ten naturalny sustain przez, przez swoje E. Da się supować Gangplankiem. Tak naprawdę on jest dobry na, na każdej linii. No na midzie może trochę gorzej, ale, ale to naprawdę e, jest, jest tyle innych opcji. W dżungli się bardzo dobrze sprawdza. No jak widzicie, tutaj puszuję sobie bez problemów drugi turet, farmiąc przy okazji. Chciałoby się, co? Nie będzie. Nie ma tak do... Ups. <laughs> No dobra. Jednak było trudno. <clears throat> Natomiast czy kosestetika? Tak, będzie mnie stać z nim stany, w związku z czym złożymy sobie sobie zapał, czyli tak zwany zeal po angielsku. No i od tego momentu powinienem zacząć naprawdę miażdżyć, bo będę miał dużo większy kryt. Szansę na kryta mam, proszę Państwa, w tym momencie czterdzieści pięć procent. Dużo, dużo, szczególnie, że to jest dopiero siedemnasta minuta.
No i dodatkowo oczywiście nie będzie zadawał dwieście procent obrażeń, tylko dwieście pięćdziesiąt. Czyli jeszcze, jeszcze dużo więcej. Tak naprawdę powinienem mieć tryndę na, na, na dwa strzały. O ile dobrze liczę. Czyli jak najbardziej fajnie. No to już spuszowany. Zaraz chyba pójdę sobie gankować, bo w sumie nie bardzo mam co tu dalej robić. Trochę sobie po farmie. I tyle. Ojej, zginąłeś, jak mi przykro. Jak widać, Master Yi tutaj również dla mnie nie jest większym zagrożeniem, kiedy jest samotny. Szczególnie, że heala mam całkiem sporego. sto pięćdziesiąt punktów. Widzę, że ten Heim idzie. Tylko czekam, skąd wyjdzie. Tam jesteś. Okej, spoko. Postaw sobie działka. Postaw. A ja tu sobie na ciebie poczekam. Albo nie. Dobra. Oj, oj. Jak mi przykro. <laughs> Dobrze, zaraz założymy jeszcze krwiopijcę, żeby, żeby mieć ten... Oj, no dobra, tutaj Heim już mnie złapał. E, dobrze. Tak więc skończymy statikę, składamy kostur i buty prędkość, e, przepraszam, buty prędkości ataku, czyli berserki. E, tak. Jeżeli oglądaliście pierwszy film na moim kanale Shaco, to mi się zawsze Shaco bardzo kojarzył z Gangplankiem. Obaj się opierają, o, o ile oczywiście chcą być mm, ofensywni, tak? E, obaj, obaj się bardzo silnie opierają na, na krytycznych trafieniach, na olbrzymich obrażeniach z tego względu. Mm, tylko że oczywiście ym, Gangplank ma, Gangplank ma troszeczkę mniejsze możliwości, że tak powiem, skradania się, no bo oczywiście y, Shaco ma, y, ma spore możliwości, jeżeli chodzi o ukrywanie się i tak dalej.
No, ale do, do, do Heima się nie zbliżę, niestety. Za słaby na to jestem. No teraz to już zdecydowanie nie wyszło. No ale zdarza się. Ale przynajmniej Heim, nie, Heim leży. Miło. No, natomiast y, o tym, o czym mówiłem, E Gangplanka, jeżeli chodzi o umiejętność bierną, część bierną umiejętności oczywiście, y, dodaje dodatkowe szesnaście obrażeń do ataku. No nie jest to dużo, ale zawsze coś. I siedem prędkości ruchu. To już jest dużo. Dla porównania kosa statika daje sześć. Czyli mam sześć od kosy statika i siedem od, mm, siedem od umiejętności biernej, to już jest razem. E, czekajcie, matematyka się kłania. siedem i sześć to jest trzynaście, czyli już sporo. czterysta trzydzieści sześć punktów, ruszam się bez, bez żadnych butów prędkości, nie wiem, gankerków, jak to ja je nazywam, czy, czy jakoś tak. A jak złożę jeszcze jakieś do, odpowiednie ulepszenie w rodzaju, w rodzaju obronę terytorialną albo plus piętnaście, plus piętnaście, no, plus piętnaście ruchu, to, to zielone ulepszenie, no to oczywiście będzie tego, tego odpowiednio więcej i, i się bardzo przyda. No. Jak widać, dżungluję bez problemu, chociaż w tym momencie to już z Soraką można dżunglować nawet. Nie wiem, czy wam kiedyś opowiadałem, ale dostałem takie wyzwanie, żeby zagrać w dżungli Soraką. I co najlepsze, wygraliśmy. No i kill. I od tamtego czasu z, tą, z tymi moimi znajomymi, z którymi wtedy grałem, mam pozwolenie na, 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 na granie w dżungli zawsze, wszystkim, czym tylko chcę, bo po prostu skoro byłem w stanie zagrać z Soraką i to dobrze w dżungli, to znaczy, że jestem w stanie wszystkim. <laughs> Swoją drogą polecam, spróbujcie. Teraz Soraka jest oczywiście dużo mocniejsza, bo ja to robiłem dość dawno temu, kiedy jeszcze przed jej buffem ostatnim, bo zdecydowanie była buffnięta teraz. Ale te, wciąż, wciąż możecie teraz spróbować zobaczyć, jak wam pójdzie w dżungli. O ile oczywiście potraficie grać jako dżunglerzy, tak? No bo nie każdy umie i nie każdy lubi. Ja akurat bardzo.
Dobrze. Zaraz wystarczy na kolejny K W, więc wrócimy się, żeby... O, patrzcie, dwa kile, nawet nie zauważyłem jak i kiedy. Ha. Tak to ja lubię. Dobra. No i wieża. No, Trynda, jakoś ostatnio nie widziałem Trynda, jakoś tak mi zniknął w międzyczasie. Hm. Bardzo było trudno go zabić. Bardzo. <laughs> Uwielbiam Gangplanka. Jeszcze, jeszcze na pewno nim wam po-, pokażę wam, jak, e, nim grać w dżungli, jak dżunglować. Ups, chyba troszeczkę zbyt greedy byłem. Minimalnie. Dobra, tutaj już Twitch, Twitch sobie poradził. No, chyba tutaj trzeba było po prostu zwiać. Trudno. No, troszeczkę zbyt, zbyt odważni byliśmy, zbyt greedy. No, czy wygrasz? No, wygląda, że wygra. Eee, nie wygra. Szkoda. Spójrzcie. trzy tysiące czterysta. To lubię. To lubię. Mm, dobrze. Więc w tym momencie jeszcze co by tu złożyć, żeby mieć więcej obrażeń? Obrażenia. Tak, chyba złożę hydrę. Żeby mieć jeszcze więcej wysysu i, że tak powiem, większe możliwości teamfightowe, bo mam olbrzymie obrażenia, ale na jeden cel, więc yy, hydra mi tutaj pomoże. Hydra mi tutaj pomoże sobie z tym, z tym problemem poradzić. Zawsze to, te obrażenia się troszeczkę rozłożą na, na innych. Nie wiem, czy to widać, ale mam minimalne lagi. To mnie troszeczkę denerwuje.
Oj, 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 zglidowałem. Ale nie, nie, nie. Wygram? Nie wygram. Ale moi wygrają. Ten Woli już leży. No dobra, jeszcze nie, ale no, teraz już leży. Zobaczmy, jak to drużynowo. U nas dwóch, u nich dwóch, czyli wyszło porówno. I teraz jaką mam szansę? Wciąż czterdzieści pięć procent. Trzeba będzie złożyć jeszcze, jeszcze Phantom Dancer, żeby jeszcze tego kryta zwiększyć bardziej, żeby już mieć pewność właściwie. Bo zaraz, i ile, ile ma, ile daje Phantom Dancer krytyka? trzydzieści procent, czyli będę miał siedemdziesiąt pięć procent. No to już jest prawie pewność, że, że, że prawie, że przy każdym strzale będę miał kryta. Dobrze, tam musimy po prostu spuszować teraz inne linie. Dobra. Jakoś ich spróbuję może obejść. Oj, już leży. Dobrze. O, kill. I drugi. Hech. Uwielbiam zabójców po prostu. Czy to jest Shaco, czy to jest Evelynn, czy to jest yy, Gangplank, czy może, czy może Talon. Uwielbiam wszystkich. Dostałem, dostałem S M S a, zobaczmy kogo niesie. Oj, chyba mu skasowałem, przykro mi.
No i już są w stanie naprawdę mało co zrobić. Teraz jeszcze topa puszniemy i, i, i już tak naprawdę nawet same miniony ich im uniemożliwią wyjście z bazy. Kassadin. No trzysta dziewięćdziesiąt A P. dwa czterysta zdrowia. Dobrze jest. Dobra, i na szybko puszujemy tureta. I lecimy, i lecimy. Dobra, nie my lecimy. Ktoś inny sobie poradzi. Po prostu puszujemy na szybko i tyle. No i tak oto wydaje się, że mamy wygraną grę. Cóż, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. I do zobaczenia w następnej grze. Piszcie, co chcecie. Do zobaczenia. Subskrybujcie, oglądajcie.